O, miło z ich strony.
Co robisz, królu? To własność mojego ojca, króla Reynora. Odziedziczył go po swoich przodkach.
To pamiątka, którą odziedziczyłem po moich przodkach. Nie wiem, skąd go macie, ale muszę go odzyskać.
Chwila! Królu, podobno masz inny kryształ, taki jak ten.
Mia?
Nie! Nie ma drugiego takiego.
Hej, oddaj co nie twoje, królu!
Śmiesz nazywać mnie złodziejem?
Zabrałeś nasz kryształ, więc tak, złodziej!
O!
Ach, ci królowie mają się za takich ważnych.
Królu faunów, Mo nie miał zamiaru cię obrazić.
Jesteśmy pewni, że to nasz kryształ.
A ja jestem pewien, że król elfów obraził króla faunów, a zatem wszystkich faunów w królestwie.
Nie unoś się tak, królu.
O, precz stąd, królu złodziei!
Hmm, to jeszcze nie koniec. Chodźcie!
Wszystko się wyjaśni, obiecuję.
Wasze obietnice nic nie znaczą dla króla faunów.
Ach.
Przynieś mi magiczny złoty róg skrzydlatego jednorożca, bym mógł wreszcie odzyskać moje prawdziwe fizyczne ciało, a w nagrodę mianuję cię gubernatorem Centopii.
O!
Ha?
Królową?
O!
Jak chcesz.
Mnie też, tak?
Ty nie możesz być królową.
Ale mogę rządzić.
Ty?
Macie przynieść mi złoty róg, obydwoje!
Generał Gargona spełni twe życzenie, lordzie drakonie.
Wiesz, gdzie znajduje się złoty skrzydlaty jednorożec, tak?
Cóż, skoro ja dowodzę, to e, rozkazuję ci się tego dowiedzieć.
Tak jest. Na szczęście mam w zanadrzu mój zwiat.
Co niby?
Oddział szpiegów, który pomaga... E, nieważne. Robaczki, chodźcie do mnie. Rozpierzchnijcie się po całej Centopii i zbierajcie dla mnie informacje.
Myśli, że kim on jest? Ten mały, niegrzeczny, nadęty...
Królem? Tak jak ty.
Hej, nazwał mojego ojca złodziejem.
Ach.
I jakby tego było mało, kłótnia z nim nie zbliżyła nas ani o krok do drugiego kryształu. He?